Siema. Jako że jestem kretynem i to chronicznie dymanym przez O B S a, to znowu wszystkie nagrania, które dla was przygotowaliśmy, poszły tam, gdzie psy dupami szczekają, a diabeł mówi dobranoc. Więc chciałbym was zaprosić na krótką historię o tym, jak trzech wieloletnich przyjaciół rzuciło się sobie do gardeł w grze Stick Fight The Game. Bardzo polecam, jeśli macie kolegów, żeby też się im rzucić do gardeł. Jeśli nie macie, to, to mi przykro. Zapraszam do oglądania.
Wierzę, że tak się stało.
Cicho. Nie, kurwa. I stąd.
Dobra, stanę, nie ma zagrożenia.
<laughs>
Jest zagrożenie.
O, o kurwa, teraz w ogóle.
O!
Cicho. Co to jest?
Nie wiem.
Wyjebałeś.
Co to było?
Ale was zanosiłem jak w Anglii, kurwa.
Czarną dziurę zrespi.
<laughs> Ja pierdolę.
Great Burn!
Mi się to podoba, że Pawik, Pawik po prostu wszystkie...
Wąż kanon!
O kurde, ale przy...
Nie!
O chuj.
Wygrałem.
O chuj.
Mi się to podoba, że Pawik po prostu wszystkie gry stoi z tyłu.
Real Narmak. Well. Well, well, well.
No i co? No i on, on ma teraz wygrać?
I nawet jeszcze G G S i chuj.
Well, well, well.
Dobra, dawaj gnoja, idziemy. Nie będzie miał korony.
Zachodzicie do mnie, kurwa, moje.
Dobra.
Nie. <laughs> Nie dam się, nie dam się.
Nie, nie.
Jakbym tak zdechł, to by było kurwa.
Dobra, cicho, zdechłem. Rat... Le lecisz z nim.
A, on ma broń! Psychopata! Ameryka! Wolność!
Jest, kurwa, dostał buta.
Ty! P O V Francja, nie? Francja.
O chuj, dobra, dymamy go.
Dobra, chodź tu, dziadek.
W końcu spadnie.
Cicho. Nie, no pierdol, wziąłeś.
Kurwa, wybucha!
Bu, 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 bu. Nie, no znowu?
Skurwysyny, nawet broni potrafią podnieść.
Ajajaj. A jak się podnosi broń?
To.
Wystarczy nią wejść w ogóle.
Wejdź.
Nie wejść. Ja tam chcę, ja w to chcę wejść.
Ej, lecę!
<laughs> To było szybkie, ty.
Każdy to samo, nie? Dobra.
Nie no, chłopco gardy używa, we.
Ja też.
On ma broń!
Trzeba go dojechać, zanim... O kurwa.
Ajajaj.
Dojechałem go.
Dobra, dobra. O chuj.
Dobrze, ale będzie siódmy. Let's go!
<laughs> Ale rzut w przepaść, kurwa.
Co ty gadasz?
Nie!
Dobra, dobra, dobra.
O chuj, z flipem, z flipem. O kurwa. No tak! Ale mnie, <laughs> ale mnie przerzucił.
Ty! Ale młyn!
O kurwa!
Co jest?
Kurwa. W dwóch mnie dojechali, ty. Ja dostałem, dostałem trzy szybkie nawrata i się złożyłem, nawet nie wiedziałem kiedy.
<laughs> A znowu na pośrodku. Dobra, dobra. A.
O chuj.
Nie!
Nie.
Siema!
Ja nie żyję, ty.
Siema!
Co to był kurwa za kamolot?
Ty! Że ja to przeżyłem? To ciekawe. Dobra.
Dobra. Co tu się dzień działo? O kurwa.
No nie.
Czysty pokaz skilla.
Nie!
Czysty pokaz skilla. O nie.
Ty.
Ten jebany wąż.
Kurwa.
Nie! Nie! Nie.
Nie, kurwa, co ja zrobiłem?
Unlucky, no. O chuj, to będzie ciężkie.
Well, well, well.
<laughs> Nie mogę.
Aha, dobra.
Nie, nie spodziewałem się, że się pojawią na dole jeszcze.
O. Co ty gadasz?
On ma broń, on ma broń, spierdalam!
Nie. No!
Nie, American flag!
O chuj, się wbiłem pod mapę.
<laughs> Się po prostu podnosi jakąś broń, dostaje w
Nie, nie!
I się sam ją zabijam.
pierdol i sam się zabija, nie?
Ja nie potrzebuję przeciwników, kiedy mamy
A fast fuck, boy!
A, czemu ja zginąłem?
mnie.
Bo to się odbija, <laughs> chyba.
Okej.
Aha.
O, nie w tą stronę.
I'm tak ten bro!
Jak ty przeżyłeś to jeszcze?
I'm back!
O chuj.
To ty gadasz, że ty możesz odbijać to? Dobra.
Ajajaj. Garda wszystko odbije. Ale tu spokojnie jest. Wcale nie agresywnie, kurwo. Ty, on się w krzakach będzie chował, no.
Bushman!
Zginąłem.
Znaczy, ci tylko siada, kurwa.
Ale headshot, o kurwa.
Ale ta gra jest tak chaotyczna, tutaj nie idzie mieć żadnej, żadnej taktyki.
O ja pierdolę. To nawet, powiem więcej, tu się nie da mieć montażu, bo to, to, nie, to nie ma co, te trzy sekundy się nie nadają na zmontowanie. Okej. I kolejny headshot, stary.
Kurwa.
Bóg, Bóg celowania.
Nie mogę...
Kurwa. Co to mina jest?
Poczułem się jak... Poczu... Ej, w tej grze, w tej gierce się poczułem jak k***a w spelanki, nie? Kurwa, nie mogę tam skoczyć.
<laughs>
Nie!
Ej, całą grę dosłownie próbowałem wskoczyć na, na ten głaz i się po prostu spierdoliłem, nie?
Ale oro, ale oro idzie. Kurwa.
Nie, kurwa! No i kurwa, mamy problem.
Do, nie dam ci wejść tam, nie dam ci, nie dam ci.
O kurwa, ty.
O kurwa.
Critical blow.
O nie! I chuj.
Debil.
Nie wierzę, że on tam dalej jest.
Cię będę dźgał.
Spróbuj, no spróbuj.
Ma... <laughs> Wiedziałem, że to się tak skończy, nie?
Spróbuj. Ty kurwa, elo!
<laughs>
Kurwa, ty!
O nie. I co, to tak po prostu idzie w nieskończoność?
Nie, no kończy się.
Fajne w sumie. O.
Wow. On ma broń, on ma broń!
No chuj.
Kurwy jebać, policji
On jest debil.
Jestem z bronią, jestem... O kurwa.
nigdy nie bać się.
Z bronią to jestem zagrożeniem sam dla siebie.
Ale to klipa zrobił.
Eee.
Mm, ale dostałem na wpizdę znowu o... o, o...
A, hello there.
<laughs> No.
A, General Kenobi.
O i najebali mi kurwa z dwóch stron znowu.
A!
Od kogoś buta dostałem i spadłem, nie? Tyle wam powiem, koledzy.
Kiedy się...
Nie!
Nie!
Co ty gadasz?
Kurwa. O nie.
Oh shit. Dobra, to mnie nie dojdzie. We safe.
To dostanie broń.
Dobra.
Oh shit. No nie.
Ale ci porobił.
<laughs> No, high ground, high ground. <laughs>
Ale Marek poda. O!
Ty.
Łatwo, łatwo. Nie wiem czemu przeżyłem, ale przeżyłem.
Wątwo.
O chuj. <laughs> No powiem tak, liczyłem, że da się tak nisko położyć.
Nie!
Była sobie broń.
On ma broń!
<clears throat>
Czemu wszyscy do niego?
Wszyscy do mnie lecą w ogóle. No kurwa. Co tu się stało?
O cię chuj. No nie, no znowu kolcy. Hmm. To jest jakiś przycisk? O kurwa. Ktoś to widział? Nie, dobrze.
Nie.
Aha.
Ja easy?
<laughs> Suicide Squad.
O, ja wiedział, że jest Friendly Fire. To on ma! O kurwa, pompa wężowa!
Węże. Nie!
Pompa wężowa,
Dobra, ty masz Marka węże!
Ale węże.
czemu one mnie gryzą?
Węże dymają, no. <clears throat> O chuj.
Ej, też wam dosłownie wpada achievement za achievementem?
Czemu? No?
Nie, bo jeszcze mam sto minut w tej gierce. Uuu!
Nie żyje?
On ma broń! Nie ma broni.
Ah.
Sam się wysadziłem.
Rozbrojony.
Ty!
Ty. Szybko poszło, kurwa.
<laughs>
<laughs> O, to są jakieś dziury, na pewno...
Chcę w dziurę. O, chcę w dziurę bardzo, proszę!
O ku... Sprawdził? <laughs> Nie, <laughs> to moja dziura, nie no byłem w dziurze.
Nie.
O!
Czemu wy żyjecie?
No bo jesteśmy w dziurze.
Nie potrafię strzelać! O kurwa, węże ma!
On też żyje.
Węże latają!
Ty!
Nie mają mnie we trzy!
Łatwo.
Jakie...
A, ja nie żyję, co?
Te...
Ej, what? Wąż cię zjadł kogoś?
E. Zostawcie mnie!
Nie!
Chuj, się zabiłem. Narwex J P.
Well, well, well.
To, e, poczekaj, nie musimy się bić, jak on jest tam. No poczekaj, czekaj. Nara.
O!
Narwek zup.
<laughs> Nie.
<laughs> Ej, dobra, aha.
No, musimy się bić. Ale co to jest za safe pozycja w ogóle?
<laughs> Nie musimy się bić.
Nie ma.
<laughs>
Zaczął przepaść.
Dobra, pierdolę was.
O kurwa, wszystko się sypie!
<laughs> O kurwa.
Ale mi się to podobało, że po prostu kurwa, odbiłem do Pawika, <laughs> zaczął zmienił agro na Pawika.
Easy. <laughs> Zaakceptowałem, że już tam nie wrócę po raz kolejny.
Trzeba Pawika napierdalać.
N P C moment.
O
Nie udało mi się.
O nie, nie udało mi się.
kurwa, się wymieniliśmy.
No.
O nie.
Jo, i co?
Jest, kurwa, dobrze.
Jo!
<laughs> O nie. Hmm. Nie chcę, nie, no ja tylko stoję. Jaki kurwo. O kurwa, on ma broń, o chuj.
Nie!
Rzuciłem Pawika dla ciebie.
Łatwo? Dzięki, dzięki. Sit down.
Za jeden.
<laughs> Dobra, idę po Pawika.
No bo tym czekamy, kurwa.
<laughs> Poszedłem. O cię chuju. O, ale rozstrzelał.
Flawless, flawless.
Gdzie jest Pawik?
Ej, chłopaki, I'm stuck, nie?
Co jest?
I'm stuck. O, wyszedłem.
<laughs> O, wrócił. Where Pawik?
Elna. Elna.
<laughs>
<laughs> Pomachamy,
Panie.
O kurwa.
o kurwa. Nie! Przecież ja przypadkiem dostanę zaraz jakiegoś hita, nie?
No przecież on skanuje ściany.
Okej.
<laughs> Zaraz spadnie za mapę.
<laughs> Nie. Łatwo.
A, już myślałem.
Nie no, bez przesady. Już przytryhardowałem, bo już byłby wstyd, nie?
On ma dzidę. Ja mam dzidę?
Hmm.
Ja mam dzidę. No kurwa dzida.
Nie mogę wejść do góry. Where Dzida? O kurwa, wróciła.
Ale flipa zrobiłem, ale flip dzidą.
Nie, ja nie chcę, to ja idę sobie.
Tam kurwa.
Pierdolę.
Nie, I'm stuck. Step bro.
O kurwa, dobrze, dobrze. Wyczekane.